Jak mamy układ, który jest pod numerem pamięć 95P08. Właśnie go przeprogramowali. Teraz będziemy układ wymontowywać z podstawki i montujemy w sterownik. Czyli tutaj sterownik, gdzie my go wymontowali, dokładnie gdzie to było? Moment. Dokładnie było on tu, w tym miejscu. O. Tutaj zamontujemy go i będziemy montować emulator, czyli coś takiego. W tym przypadku mamy taki cieniutki, żeby nam się tutaj zmieścił, także będziemy go układ zalutujemy i będziemy go montować. Już układ przeprogramowany i zalutowany, tu wystarczy tylko przemyśl. Teraz jest następny problem, nie problem, trzeba zamontować emulator. Emulator wygląda, niestety jest dość wysoki, ma tak z centymetr. Niestety jak my go tutaj zamontujemy, to klapa, jak to pokazać, o tak, to klapa się nie zamknie. Ja postanowiłem pokazać, jak ja to robię. Akurat w tych modelach można zrobić w ten sposób. My robimy. Płytkę wyciągamy z opakowania, rurkę skurczającą taką. Tu robimy wycinkę na diodę. Zamontujemy to, ten emulator zamontujemy tu, zgrzejemy to i już będzie cieniutko. Jak będzie już cienko, to weźmiemy go, przykleimy tutaj gdzieś tu w tym miejscu. Dokładnie tak namierzę, albo tak. Jak dobrze pamiętam, to w tych modelach my montowali w ten sposób. Zamontujemy, wtedy kable się przetnie na wymiar. No i zaczynamy. No i tak mamy już emulator przyklejony. Jak widać, dwie diody świecą na czerwono i na zielono, czyli jest impo wyłączone. Jest wszystko odpowiednio podłączone. Także składamy i samochód ma zapalić.